Witajcie wszyscy, jestem Barbara Zalewska, jestem na wyprawie z Adamem
Czykiem.
Traczykiem. To jest wyprawa do Kolumbii z rytuałem, rytuałem, rytuałem szamańskim ayahuaską. Powiem Wam, że to jest marzenie mojego życia, w ogóle to jest coś niesamowitego, bo wszystko, czego doświadczam tutaj na tej wyprawie, jest jakby gigant, gigantem, jeśli chodzi o moją duchowość i o poznawanie rzeczy zupełnie nowych. Osobiście pracuję też z energiami jako jasnowidz, więc dla mnie bycie wśród szamanów i obserwowanie, szczególnie na rytuale, który odbył się wczoraj, obserwowanie ich pracy było czymś po prostu mega wyzwaniem dla mnie samej, ale też obserwowanie, jakimi narzędziami, jakimi materiałami, czy jak sobą dysponują, żeby pociągnąć ludzi do duchowości, popchnąć ludzi. Po drodze od samej Bogoty zwiedzaliśmy bardzo ciekawe miejsca, bardzo mi się podobało, podobały wszystkie, wszystkie miejsca, które oglądaliśmy, mimo że coś tam wypadło nam z programu, ale ogólnie byłam bez żadnych oczekiwań, więc przyjmowałam wszystko naprawdę z wielką ochotą i z wielką przyjemnością. Jedzenie tutaj stołowaliśmy się z reguły tak, jak stołują się ludzie mieszkający w tym miejscu, więc wszystko nam smakowało, może nie wszystko wszystkim, ale grupa, z którą jestem, jest bardzo zgrana, jest bardzo, bardzo przyjacielsko do siebie nastawiona, jakbyśmy się znali wieki, więc na pewno coś w tym jest. Poza tym sama organizacja, którą organizacja wyprawy przez Adama jest naprawdę super. Jest duży spokój, jest cierpliwość, nie ma nerwówki, nie zdarzyło się ani razu, żebyśmy byli czymś zdenerwowani. I to naprawdę bardzo dobry wypoczynek. I te polecam wszystkim, którzy chcą doświadczyć czegoś nowego, chcą doświadczyć właśnie spotkania z szamanami. W przyszłości myślałam, że spotkam się z szamanami syberyjskimi w jakichś innych miejscach, a tu się okazało, że jestem w Kolumbii i jestem bardzo zadowolona z tego. Także piątka z plusem dla Adama za to, że zabrał mnie na tą wyprawę. To był mój impuls, który pojawił się w poniedziałek rano, telefon i szybka akcja, krótka decyzja i wiedziałam, że ja tu muszę być. Pozdrawiam wszystkich.